Okej, wiem, że w tytule jest napisane Netflix, ponieważ tak ten film bodajże 10 listopada wychodzi właśnie w streamingu, ale to jest David Fincher, to jest tak jak przed chwilą byliśmy na Martinie Scorsese. Idźcie do kina. Jest tylko w wybranych, ale jeśli jest obok was, to sprawdźcie, niezależnie od tego, jaki ten film jest. Bo mówimy o jednym z najlepszych reżyserów naszych czasów, więc hej, no myślę, że zawsze warto świętować kino w kinie. The Killer, czyli Zabójca. I jest to najnowszy film Davida Finchera, który opowiada nam historię granego przez Michaela Fassbendera, tytułowego zabójcy. A więc mamy wreszcie remake naszego klasyka. Nie wiem dlaczego w rolę tak jakże śmieszną, którą Pazura świetnie wykreował, wciela się jednak człowiek bardziej dramatyczny. Przez co film jest dużo mniej śmieszny. No ale hej. Nie no dobra, no żarty żartami oczywiście. Jest to bardziej film o szakalu niż naszym Jurku Killerze. <laughs> Chociaż nie pozbawiony humoru, to jednak zrobiony na poważnie. Mówimy o Davidzie Fincherze, jednym z człowieku, który wykreował wręcz nasze dzisiejsze poczucie, jak powinien wyglądać thriller. Policjanci, złodzieje, ktoś kogoś zamordował. Wiadomo, przychodzą do głowy Fight Cluby, Seveny, Zodiaki i tak dalej. Mnóstwo zresztą z tych filmów już zrecenzowałem na kanale, praktycznie zawsze chwaląc Finchera, więc hej, jak wychodzi jego nowy film, choć nie byłem hiperfanem Manka ostatniego, no to jednak, wiecie, no oglądam z takim ej, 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 koniecznie idę do kina. I powiem wam tak, Zabójca jest dla mnie filmem zaledwie dobrym. I to jest film, który... I to jest dziwny film. To jest bardzo dziwny film jak na Finchera, ponieważ mamy tutaj zlepek kilku rzeczy wyprodukowanych w sposób technicznie w 100% Fincher w Fincherze, o czym zaraz powiem. Ale jeśli chodzi o fabułę, jest tu bardzo mało, jak dla mnie Finchera w Fincherze. No bo dla mnie ten film to jest taki zlepek trzech, powiedzmy, filmów, które przyszły mi na myśl. Le Samouraï przychodzi samo przez się, no bo to jest film o mordercy na zlecenie, który tam nie wychodzi mu skok, znaczy tam zadanie i coś się dzieje. A od tego również zaczynamy ten film, to nie jest spoiler. I trochę John Wick, tylko John Wick w tym sensie, że nasz bohater, ten film się przeradza, ja nie wiem, co to jest spoilerem, co nie, bo ten film prawie nie ma fabuły tak naprawdę, on jest bardzo, bardzo prosty, no ale szedłem zupełnie w ciemno, więc ja tego nie wiedziałem, natomiast film się przeradza trochę w takie kino zemsty, no, że nasz zabójca po kolei odwiedza ludzi i jest tutaj to praktycznie fabuła Johna Wicka, z tym, że absolutnie jest to w innej konwencji. Tam, gdzie tam były gun fu, strzelanie się, skakanie, sceny akcji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to tutaj mamy raczej powolną precyzję i nudność dnia codziennego, wszystkie małe szczegóły, które nasz bohater nam pokazuje i opowiada, i film nam je opowiada, pokazując, co jest ogromnym plusem. Fincher po prostu odnajduje. Fincher, człowiek znany z precyzji, człowiek znany z tego, co zawsze powtarzam, że każdy ruch kamerą musi być na milimetry i tak dalej. Koleś jest obsesyjny po prostu, jeśli chodzi o kręcenie filmów i aspekty techniczne i reżyserię. Kręci film o obsesyjnym <laughs> Płatnym zabójcy, który właśnie wszystko musi mieć precyzję i tak dalej, żeby nie dać się złapać i wiadomo, nie? Także no trochę taki metafilm w pewnym sensie, tylko że nie o kręceniu filmów, a o mordowaniu. I trzecim takim właśnie czymś, co przyszło mi na myśl, to Larsa von Triera, Dom, który zbudował Jack, gdzie śledziliśmy seryjnego mordercę, w sensie już takiego, no nie, że płatnego, ale kogoś, kogo jakby perspektywę film pokazywał w momentach, gdzie morduje ludzi i ten film też podobnie bawi się nami widzami, to znaczy z jednej strony śledzimy człowieka ciekawego, z którym się w pewnym sensie zaprzyjaźniamy na ekranie naturalnie. Wiemy, że to jest płatny morderca, ale naturalnie pewne jego cechy osobowości sprawiają, że jest dla nas ciekawy i jakoś tam zaczynamy mu kibicować w tej historii z pewnych przyczyn takich dosyć ludzkich, że rozumiemy jego pozycję i co musi zrobić i tak dalej, ale z drugiej strony on potem na naszych oczach morduje ludzi, których wydaje mi się, że każdy widz siedząc w kinie myślał sobie, nie no to... Nie no nie... Not cool, ziomek. Nie fajne. Nie fajnie. Tylko Fincher robi to w sposób, który mnie zaskoczył trochę na minus fabularnie. To wielu osobom może się w ogóle spodobać, czyli jest w tym filmie pewna prostota. Jest kilka aktów, gdzie dosłownie na ekranie się pokazuje tam akt 1 jakieś miejsce, akt 2 jakieś miejsce. Nie jestem fanem tego, zawsze jak filmy to robią, to mój umysł, tak jakbym był na lekcji i miał jakąś pracę domową zadaną, na zasadzie, że tyle zadań do obejrzenia. Mimo że jestem na filmie Finchera i powinienem się jarać, że zajebiście, niech on trwa jak najdłużej, bo to Fincher, to jednak mam z tyłu głowy, o nie lubię czegoś takiego, że akt 1, akt 2, mówiłem to samo u Wes Andersona ostatnio w Asteroid City, jakoś zawsze mi to, wiecie, nie podoba mi się to. Wolę, jak filmy nie tłumaczą narracji, tylko po prostu działają, że te akty są niewidoczne, istnieją, film jest strukturalnie sensowny, ale nie mówione jest mi to wprost. No oczywiście nie jest jakiś tam wielki problem. Natomiast nasz bohater przez cały film jest, znaczy mającym monologi, a na zewnątrz prawie nic nie mówiącym, super, hiper precyzyjnym mordercą na zlecenie, który większość czasu pokazuje nam i on, i film, jak nudne i też jak no niełatwe jest życie takiej osoby. I film tutaj jest pod tym względem fascynujący, uważam, ponieważ ostatnio w ogóle też oglądałem na jeden z tych podcastów Shona Ryana, tym żołnierzem kanadyjskim snajperem, co ma tam najdłuższy potwierdzony strzał zabijający w historii chyba. I on opowiadał właśnie taki jeden, nawet mi się wyświetlił ostatnio klip, nie wiem skąd algorytm wiedział, żeby będę szedł na killera i będzie podobna rozkmina, ale taki filmik pod tytułem Jak nudne jest codzienne życie snajpera, nie? Że wiecie, zawsze w filmach to jest tam, prawda, się strzelają, tu, ten... W rzeczywistości snajper to 3 dni się czołga, potem 7 godzin siedzi na dachu i potem ma 5 sekund na oddanie strzału, czy coś w tym stylu, no nie? Wiecie, to nigdy nie jest takie proste i nigdy film wam nie pokaże, że on musi iść do kibla, nie ma jak, a to, a tamto, a go coś boli, a nie może się wyprostować. Filmy tego nie pokazują. I właśnie Fincher, bo to nie jest sexy, nie? I właśnie Fincher pokazuje te wszystkie szczegóły i też trochę ten film może posłużyć jako taki poradnik, jak być płatnym mordercą. Mówię w pewnym sensie, ponieważ jest dużo aspektów tego, jak on obchodzi ochronę, Na przykład, że zamawia z Amazona jakieś tam gadżety, które każdy z nas mógłby zamówić, które pomagają mu gdzieś się dostać. Jest dużo takich elementów, takiego, tak jakby naprawdę Fincher zrobił precyzyjny research, jak płatny morderca by operował. Oczywiście ja nie wiem, czy to jest prawdą, czy nie, ale ogląda się to z takim, to jest jeden z tych filmów, gdzie tak, a, to ciekawe, o, i to ciekawe, o, no rzeczywiście, to jest nudne, albo, ale fajnie jest być takim, że jestem asasynem tutaj, ten, znaczy nie wiem, co fajnego jest w mordowaniu ludzi, ale wiecie, może się wyobrażać, możemy, że to takie sexy. Chłop tak naprawdę tam 3 noce praktycznie nie śpi, co chwila budzik, bo musi patrzeć, czy jego cel się pokazuje w oknie. I takie elementy, które są tutaj niesamowicie dokładnie pokazane, z ogromną cierpliwością Finchera, wręcz niecierpliwiły mnie jako widza na ekranie, ale to właśnie o to chodziło, tak, żeby przekazać tę codzienność tego chłopa. Dodatkowo z takich pluso-minusów Michael Fassbender. Michael Fassbender, który jest, uważam, świetnym aktorem, ma tą jego twarz super plastyczną, te wszystkie jego miny i tak dalej. On trochę taki Tom Hiddleston zawsze mi się też kojarzył, oni potrafią tak grać twarzą. Raczej dramatyczny, świetnie tu wygląda. W ogóle jak jest bez koszulki, to widać, że jest wycięty i jakby mega przygotowany do roli, dba o siebie, jest zaangażowany i tak dalej, i tak dalej. Ale ta rola na niewiele mu pozwala, ponieważ on jak mówi monologi, narracje takie, które my słyszymy w jego głowie, powiedzmy, to tak, ma dużo rzeczy do powiedzenia, ale mówi je w monotonnym stylu, takim właśnie prowadzę pamiętnik, mówię sam do siebie. Z drugiej strony w trakcie filmu gra świetnie. Chłopa, co nie chce się rzucać w oczy, ale z definicji, jeśli macie chłopa, który nie chce się rzucać w oczy, nie wdaje się w rozmowy, tylko chodzi, patrzy, przytakuje i tam czasem zrobi... No to on, to jest tak, to jest naprawdę małe pole do popisu dla aktora, który chciałby grać, no nie? I więc Fassbender to robi świetnie, ale gdzieś mam wrażenie, że ten film, sam jego zamysł, samo jego sedno, czyli takie właśnie nudna codzienność asasyna, który głównie to nie zwraca na siebie uwagi, sprawia, że i temu filmowi, i Fassbenderowi Fincher trochę podcina skrzydła już na starcie. To, co jest najbardziej zaskakujące, to jest to, że pomimo tej brutalności, tego, że nasz bohater morduje ludzi i to jest w taki sposób pokazywane, że my automatycznie raczej utożsamiamy się z nimi i za każdym razem mamy taki zgrzyt, Fincher wsadza w ten film zaskakująco dużo żartów i do tego stopnia, że jeszcze ze dwa żarty ja bym powiedział, że to jest czarna komedia. A nawet nie wiem, czy ktoś, czy nie moglibyśmy się tutaj pobawić, wiecie, w argumentację, że trochę jest to taki thrillero czarna komedia, ponieważ praktycznie każda sekwencja, jak długo by nie było to podbudowywane, czy jak długo by nie trwała, czy nie zakończyła się czyjąś śmiercią, ma jakiś czarny humor, jakiś dowcip wrzucony, gdzie na początku się zastanawiałem, czy mi się, bo cały ten początek, nic nie chcę spoilerować później, ale to jest trochę na zasadzie, że no zaczynamy od tego, że nasz bohater nie trafia z tej snajperki, od tego się zaczyna film i on tak przez 15 minut słyszymy te jego z offu teksty, te jego taką mantrę, on nam to opowiada, to może nam się kojarzyć z jakimś tam Fight Clubem czy coś, gdzie Edward Norton opowiada swoje myśli i to jest takie bardzo właśnie, wiecie, że snajper musi być precyzyjny, nie może mieć empatii, musi zrobić to, jak jesteś mordercą, to coś tam.
Działaj zgodnie z planem, powtarza takie, wiecie, trochę Paulo Coelho asasynów, po czym nie trafia, jest oh shit. <laughs> Dosłownie są takie, jest kilka takich sekwencji później w trakcie filmu, gdzie mamy taki żart na zasadzie, że jest wielka podbudowa, po czym coś mu nie wyszło i jest takie oh fuck, nie? I taki moment takiego, <laughs> że to jest fascynujące. Miałem nawet wrażenie, że Fincher tak jakby cały film był wymówką, żeby dać nam 5 żartów z czarnym humorem, z których jeden notabene taki w windzie, dla tych, co widzieli, no był, trochę się uśmiałem, ale był wstawiony tak bardzo na siłę, tak bardzo nie miało sensu. Więc było widać, że Fincher chce mieć ten żart. Jestem zaskoczony, ponieważ nie twierdzę, że nie chciałbym czarnej komedii od Finchera i takiego humoru. On fajnie gdzieś tam urozmaica ten film, to jest taka przyprawa, to jest takie jak macie solony karmel, niby coś słodkiego, ale jak tam troszkę soli dodacie, to ta słodycz wychodzi. Może tak być w kinie. Tylko ja się bardziej zastanawiałem, gdzie się podział w tej fabule i to jest to, co mi brakowało, ten Fincher, który chce opowiedzieć coś więcej, ponieważ ten film jest cholernie prosty. I do tego stopnia, że to, co najbardziej mnie w nim uderzyło, bo tak oglądając go sobie myślałem, okej, wygląda to świetnie, widzicie, mało mówię tu o technicznych aspektach, ponieważ to jest po prostu klasyczny Fincher, gdzie film jest rewelacyjnie, każdy kadr z precyzją nakręcony, praca kamery jak zwykle przyjemna, dokładna i tak dalej. Świetne zdjęcia, tutaj dużo mamy a to w mroku, a to brzasku, a to coś, różne lokacje. Jak jest scena akcji, jedna w tym filmie to jest też naprawdę fajnie nagrana i taka bardzo, jak zwykle najlepsze sceny akcji są w filmach nie akcji, nie od reżysera kina akcji, bo zamiast nudnej papki jest to nagrane w sposób jakby trzymający się z zasad filmowych, żeby opowiedzieć dobrze scenę, więc Fincher tutaj świetnie opowiada pojedynek, który jest brutalny, wielki i energetyczny na ekranie. Nasz bohater się z kimś bije, ponieważ na co dzień właśnie takich rzeczy nie kręci. No wiem, że Fight Club był, ale umówmy się, tam nie było scen w akcji tak naprawdę, tylko to nie o to chodziło, nie? Także aspekty techniczne jak zwykle działają, jak zwykle Fincher to jest Fincher, to nie ma w ogóle, jak dla mnie, no przyjemnie się to patrzyło, ten film jest już na jakimś poziomie na starcie, ale zastanawiałem się, gdzie są te wszystkie, prawda, jego The Game'owe, Fight Clubowe, Sevenowe, jakieś rozkminy, jakieś coś, jakiś drugi plan. Wszystko, ten odcinek właśnie, wchodzi mi do głowy, ten film ogląda się jakby to był jakiś taki odcinek, który taka zabawa, tak jakby Fincher się zabawił w takiego studenta <laughs> reżyserii, znaczy tam jakiegoś, wiecie, szkoły filmowej i na zasadzie, a nagram sobie film o asasynie, który metodycznie tam coś robi, taki będzie prosty, kilka tu dialogów, kilka, trochę lokacji, koniec. I to, co mi najbardziej właśnie zabrakło, gdzie oglądałem, myślałem sobie, że to będzie takie, że to jest dobre, mówię, okej, ale no, trzeci akt, w ogóle to jeśli można tak powiedzieć, tam szósty akt, czy jakiś epilog, czy co tam się dzieje w tej dziwnej podziałce, to tak sobie myślałem, że okej, ale chcę, żeby coś było, żeby coś się wydarzyło, jakiś twist, jakieś coś więcej i tak praktycznie nic się nie wydarza. Ten film jest bardzo anticlimactic, końcówka jest bardzo taka, Koniec. I muszę powiedzieć, że to mnie zawiodło. No ale wciąż jest to technicznie bardzo dobrze wykonane, to jest kurwa Fincher, to jest Fassbender, precyzja w każdym kadrze, świetne zdjęcia, przyjemnie się na to patrzyło, bardzo ciekawe aspekty tego świata płatnego mordercy rzadko pokazywane, mnóstwo szczegółów, które czasem bawią, czasem niestety uczą, a czasem po prostu ciekawią, a czasem obrzydzają, jak chłop musi zamordować, albo nie musi, ale morduje ludzi, którzy są względnie niewinni, nie? Także jest to mieszanka, która sprawiła, że bardzo dobrze mi się to oglądało, ale czegoś mi brakuje. Nie jest to film Finchera typu Fight Club, gdzie tam można sobie dorabiać filozofię i coś, jakiś twist na koniec, wiecie o co chodzi. Nie jest to The Game, nie jest to nawet Zodiac, który też miał więcej bohaterów, sytuacji, lat, rozkmin i tak dalej. Także czegoś mi tu brakuje, brakuje mi tu pazura, ale jest to wykonane klasycznie, z precyzją, na wysokim poziomie. 7 mocne ode mnie i ja osobiście, jeśli macie okazję, polecam obejrzeć w kinie, ponieważ film wygląda technicznie świetnie. Ale oczywiście, jeśli nie macie możliwości, to będzie zaraz na Netflixie i wiecie, no też warto w domu obejrzeć. Jestem ciekaw, jak ludzie odbiorą szczególnie ten czarny humor, ponieważ naprawdę tych scen jest mało ilościowo, ale czasem też się śmiałem. Ja miałem wrażenie, że Fincher przez 10 minut podbudowuje jeden dowcip, jedno zdanie. Trochę jak ta scena w The Lighthouse, jak Willem Dafoe tam mówi ten swój dramatyczny monolog do Pattinsona tam, nie wiem, ze 3 minuty, po czym jest jedno zdanie na zasadzie, że no dobra, to lubię twoją kuchnię, czy tam nie, jakiś taki jeden, jakiś taki suchar, prawda, zakończony, znaczy kończący ten monolog, tak wiecie, podcinający całą tą podbudowę śmiesznie, nie? I Fincher tak się tutaj bawi, także hej. Ale jak dla mnie to Fincherowi po prostu brakuje, bo to jest w ogóle, nie powiedziałem, ale to jest na podstawie jakiegoś tam opowiadania, czy komiksu, czy czegoś takiego. Jak dla mnie to Fincherowi to brakuje po prostu fabuły, która by coś więcej dała, ponieważ chłop jest tak uzdolnionym reżyserem, że wszystko, co by nie nakręcił, to wygląda świetnie, także ja chcę więcej. Czekam na wasze opinie, jeśli oglądaliście, jeśli nie, no dopiero na Netflixie obejrzycie, piszcie śmiało, jestem ciekaw właśnie, jak ten film się sprzeda, bo podejrzewam, że dla jednych będzie nudny, za mało się dzieje, a dla drugich będzie ależ piękne, wspaniałe i w ogóle inne i klimatyczne, także jestem ciekaw. Piszcie śmiało i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.